Grypy.
Sponsorem programu był właściciel marki nudli w stylu koreańskim Namdong.
Jeden wieczór, a tyle smaków, ile potraw podali.
Powiem ci, Misiek, że mają rozmach. Oj, ale co jest?
W Carrefourze schab wieprzowy jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z apką, kartą seniora lub payback. Carrefour. Święta ze smakiem.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wandzia, spójrz, ale nam się promocja trafiła.
Trafiłam to ci się ja, jak ślepej kurze.
Kura ślepa, a promocję wypatrzyła.
Jak teściowie kupuj w Żabce i otrzymaj drugi produkt za złotówkę przy zakupie oleju kujawskiego, kabanosów tarczyński, masła mlekowite lub majonezu Winiary. Żabka, uwolnij swój czas.
Lek Ibuvit D trzy działa nie tylko na odporność i mocne kości. Jedna kapsułka to multum korzyści dla zdrowia. Witamina D redukuje też zmęczenie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I live by the house on the hill. I sit there alone, oh so cold.
Nie ma na tym świecie nic bardziej magicznego niż bliskość, która łączy nas z dziećmi. Dzięki Fundacji Ronalda McDonalda rodzina może być razem w czasie ciężkiej choroby dziecka. Wejdź na stronę fundacji i zobacz, jak możesz pomóc.
Kultowy show powraca. Mega nagrody. A może? Tak. Nowy program. Idź na całość. Dziś o szesnastej pięć w T T V.
Dzień, dzień, dzień dobry. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W Saeco wierzymy, że prawdziwa przyjemność to sztuka wyboru. To umiejętność wydobycia z życia i kawy tego, co najlepsze. To pasja do perfekcji, aby każda filiżanka kawy była doskonale dopasowana do Twoich pragnień, aby była Twoim wyborem.
Saeco. Rispetto per il caffè.
Odkryj ekspresy Saeco teraz w Media Expert. Saeco Gran Aroma z ceramicznym młynkiem w super cenie.
Masz taniej w Media Expert.
Dziel się pięknem. Intimissimi.
Słyszysz? Tak brzmi szlachetna czekolada. Poczuj aksamitną słodycz kremu. A teraz zanurz się w soczystości naszej śliwki. Mm. Śliwka nałęczowska inspiruje wszystkie zmysły.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w trzy dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
W Sephora znajdziesz setki pomysłów na prezenty, w tym zestawy kultowych marek, na przykład Kayali, Charlotte Tilbury czy Rare, a także niezawodną kartę podarunkową. Więcej pomysłów na sephora kropka p l.